Ten masiuszek czerwony co on kosztuje?
sto pięćdziesiąt złotych.
sto pięćdziesiąt, a ten winer tutaj też tak samo sto pięćdziesiąt.
Tak samo.
A bocian?
pięć dych.
Bocian i tutaj ten, ten siwy, to co to jest albumek? Co to?
Też sto pięćdziesiąt.
Też sto pięćdziesiąt złotych. Zapraszamy do Radomia w każdą sobotę tygodnia, bez względu na święto, na czerwoną kartkę. Jak jest czerwona kartka, to jest giełda otwarta, wjazd jest wtedy bezpłatny. Kolega dzisiaj w Radomiu przywiózł takie.
Garłacze brneńskie.
I ile taka parka takich garbaczy?
sto czterdzieści złotych.
sto czterdzieści złotych. Te krymeczki po ile mamy?
Po trzy dychy.
O kurczę, po trzy dyszki. Garbacz brneński, już teraz będę wiedział. One są podobne, myślałem, że to są garbacze Norwich, a to jest garbacz brneński. Tu kolegi już klateczka pusta, widać mało co zostało. O i ten to jaśniate widzę, takie wszystkie jaśniaczki, takie, takie krótkie, po ile mamy?
Siedem dyszek.
Po siedem dyszek mamy. To pasiate tutaj, pasiate czy ty żałobnik? Pasiate, nie?
Jest pasiaczka i dwóch żałobników.
A już to, to jest żałobniczka i one są tutaj.
Żałobniki stówkę i, pięć, i pasiak i te dwoje po pięć dych.
Zapraszamy do Radomia, takie krótkie widzę, małe, dlatego taka scena, bo są króciutkie, białe, widzę. Miłego im, proszę się przyjrzeć, jak gołębie wyglądają w Radomiu. Mamy takie jaśniaczki. Po stówki cena wyjściowa, można coś utargować u siebie. Także w Radomiu są koledzy sympatyczni, mili, coś opuszczają.
I tamte po półtorej stówki.
To już po półtorej stówki.
Dwie pary, dwie pary parzyste.
Aha, po półtorej stówki też kolega mówi ceny wyjściowe. Proszę zobaczyć, jak się gołębie prezentują. Jaka sylwetka, jaka postawa. O! Jest bardzo ładny serek. Proszę zobaczyć, jak te jaśniaczki się gołębie się prezentują. Nie trzeba nic ruszać, na baczność stoi. Po ile tutaj mamy tak za sztukę? siedem osiem dych, zależy który, bo widzę tutaj te żałobniczki. Jeden jest inny, drugi jest inny. Minimalnie jest różnica, to jest korniata taka wyloteczka, ale jak gołębie, podstawę, samą podstawę, wygląd gołębie.
Białe.
A nagrywamy masiuszki, mamy nawet. pięćset złotych takie masiuszki, ale jak odrysowane są. pięćset złotych, pięćset złotych.
Szanuję ty mnie, ale nie mogę, naprawdę.
A jasne Gienek, po ile masz tutaj te jasne?
Zależy który, co pasiak dwieście złotych.
Tutaj. Pasiak dwieście złotych, to to.
To jest tutaj dwieście złotych samczyk.
dwieście złotych samczyk na białym ogonie.
Nie, powiedziałem ci, kochany, jakbyś tak nie, nie sprzedam za chwilę. Cztery, cztery stówki te, te. O, on, no, ona dwieście.
Nie, nie, to są warte. Nie, nie, jemu to chuj tam.
No, cicho, dobra, przegoń mi tego, tego.
Pokaż to się.
Te masiuszki Gienka nagrywamy, namiar mamy. Yy, Gienek, witam, czterysta złotych, tak?
Nie, tam, to po koledze tam pięćset, pięćset złotych kosztuje.
A, więcej kosztuje. pięćset złotych, bo to dla kolegi była tylko upust, był rabat, stówkę. sto złotych, ale tak to kosztuje pięćset złotych te masiuszki. Proszę bardzo, do kolegi na, na namiar mamy.
sto gołębie lęgnie.
Lężny parka parzysta. Namiar do kolegi mamy.
Jak chcę, to mam, mogę samce sprzedać, w domu mam dzieci, trzy samce i samice. Pasia kobieta.
O, teraz czekaj, o, teraz, o, dobra, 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 nie, nic, nic, nic nie ruszamy. Nic nie ruszamy, bo ja sobie pod kątem. Tu do Gienka mamy namiar, te ma, te masiuszki, dobrze mówi, tak?
Tak.
pięćset złotych. On się ustawi. Tyle te Budapesztki, kolego?
Po trzy dyszki.
Trzy dyszki. Te króliki?
Po siedem.
Siedem dyszek. Waldek, te dreszy po ile?
Cztery dyszki.
Cztery dyszki. A te pasiaczki masz po ile, Waldek, tutaj? Położę sobie. Kolegi Waldka nagrywałem po trzy dyszki takie pasiaczki dzisiaj. Bardzo duży targ, bardzo duży rynek. Ceny, Waldek, wyjściowe, tak? <laughs> Też kolegi Waldka nagrywamy. I koroniate, i gładkie, tylko Waldek w hurcie, tak? Po trzy dychy, tak? Po trzy dychy, no mówi, że o trzy dychy ceni, no mówi, żeby coś tam opuścił. Po trzy dyszki te Budapeszty. Mam te jaśniaczki. Tak od do cena osiemdziesiąt złotych, a tam mam luszczaka. A ten luszczaczek to co to jest? I kosztuje, bo to jest małe. Cztery dyszki. Takie paróweczki takiej klasy. Proszę zobaczyć, jak się go im prezentują. Bielutkie takie, proszę bardzo, postawne. I po ile te perłowe tak za sztukę?
Od stówki do stu pięćdziesięciu.
Od stówki do stu pięćdziesięciu. Kolega czyta komentarze pod filmem. To są samiczki czy samczyki?
Dwa samce, dwie samice.
Jest samczyki. Czyli pięćdziesiąt pięćdziesiąt, pół na pół, dwóch samczyków, dwie samiczki. Jaśniaczki, jak tak jaśniaczki cenowo do po stówce.
Po stówie.
Proszę zobaczyć, jak się gołębie prezentują. Po stówce. To mamy niemieckie wystawowe, to są te tutaj, podejrzewam ten tu taki z głową tutaj taką. Niemieckie wystawowe, po ile te niemieckie?
Osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt złotych, kolega mówi ceny wyjściowe, a rzeszowskie w jakiej cenie?
Też osiem dych.
osiem dych para, zapraszamy tu do kolegi. Takie rzeszowskie koledzy dowieźli. I te rzeszowskie, po ile, jak cenowo?
A stówka.
Za sztukę, tak?
Tak.
Za sztukę, dobrze mówię, stówkę za sztukę. Ale te karierki tutaj, te czarne, jak, jak cenowo mamy?
Też stówka.
Też stówka za sztukę. Uważam, że cena jest bardzo przystępna. To są samczyki czy samiczki?
Parka i młody.
Parka i młody.
O, no ja sobie teraz wezmę, ja płacę, jakby coś wyskoczyło, ale ja teraz wiem, o co chodzi. Tu kolega dał jest takie perłowe, proszę zobaczyć, jak się prezentują. W jakiej cenie te perłowe mamy?
trzydzieści złotych w górę.
Od trzydziestu złotych do max, max powiedz mi cena.
Do sześćdziesięciu.
Do sześćdziesięciu złotych takie gołębie mamy dzisiaj. A te tiplerki czarne z czerwonym to jest parka.
Parka, tak.
I co one kosztują?
pięćdziesiąt złotych.
Proszę zobaczyć, jakie gołębie bez czaczki. Jak się prezentują? Stoją jak żołnierze w wojsku. Proszę zobaczyć. Wszystko na baczność. Apel do hodowców, czytamy komentarze pod filmem. Piszemy w której minucie. Jeżeli mówię do kogoś namiar, to mam. Tylko proszę pisać też w której minucie. Koledzy, apel do kolegów, czytamy komentarze pod filmem i piszemy w której minucie, który film. Piszą nieraz tak. Zapraszam każdą sobotę do Radomia, bez względu na święto. Targ jest otwarty, czynny i tu jest giełda, rynek jest wtedy, kto przyjdzie, ten jest. W każdą sobotę tygodnia. Dzień dobry, to takie jak cenowo mamy, tutaj te koroniate po ile?
Różne.
Ceny od do, powiedz kolego tak od do.
Od dziesięciu do trzydziestu.
Od dziesięciu do trzydziestu max, proszę zobaczyć, od trzydziestu do trzydziestu
Dwójkę oddaj.
Nie, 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 nie,
można zrobić.
To
jak chcę.
Yy, nie, apel do
złotówę,
Nie,
hodowców.
żeby było
nie,
Yy,
dobrze.
nie, to nie
proszę
Niech się chowa.
podniosę.
obejrzeć sobie film, jak ktoś ma
Nie powiedziałem, że jak
No to mówię.
telewizor nowej, ale w telewizorze nowej generacji.
No żeby było dobrze, no kurwa, już nie mówię, że
Ja oglądałem teraz u córki, jak byłem. Widzi się tak, że się nie, człowiek nie zobaczy to nawet z bliska.
nawet nie mam złotówki, chłopie, to pod złotówkę będziesz się targował, no coś.
Brewka oczko jest pokazane. Jest kolosalna różnica.
niech się chowa.
Naprawdę. To mam takie pocztowe. Oglądajcie kanał Lotowania Andrzeja. Zobaczcie, co hodowcy proponują na targach w Wiedeńsku, Radomiu i Zwoleniu. Ja tam będę. Zostaw suba dzwonkiem, aby cię nic nie ominęło.
To i
I proponuję każdemu obejrzeć sobie mój film w telewizorze nowej generacji. Porównanie takie, jak ja mówię, dzień do nocy. Tutaj mamy, pójdę kolego, tutaj mamy tutaj te gołębie, wszystko od do.
Do pilnowania wnuczków.
Po dwie dychy.
Po dwie dyszki. A w hurcie, tak jakbym wszystkie zakupił, po piętnaście złotych.
Po piętnaście.
Jakie winerki mamy dzisiaj w Radomiu przy sobocie? Proszę zobaczyć, jak się im prezentują. Po ile za sztukę? Po ile te winery?
Po dwie dychy.
Po dwie dyszki za sztuczkę. Zapraszamy do Radomia.
Tak.
Fajny taki. Co ten kremeczek kosztuje?
Trzy dyszki.
Trzy dyszki. Proszę, jak kawałek jak wygląda. Tamta jasna wylotka, co ona kosztuje?
Trzy dyszki. Po trzy dychy.
Koroniaty, po trzy dyszki, pasiaczek też trzy dyszki.
Po trzy dychy jak lecą.
Tutaj mamy wiedeński, taki wyższaczek, jaśniaczki. Ale nie wiem, jaka cena tych gołębi. To też takie jaśniaczki. Mamy takie też jaśniaczki, przedłużone takie. Ale nie wiem, jaka cena. Mam takie koroniate kosmate. Za sztukę chyba, tak? Za sztukę. sześćdziesiąt złotych za sztukę to nie jest wygórowana cena. sześćdziesiąt złotych takie, jak to, to jest takie small. Tylko to kosztuje więcej, to gładkie to kosztuje, nie? sto dwadzieścia, no. Nie pomyliłem się. To kosztuje więcej, sto dwadzieścia. Te po sześćdziesiąt złotych.
A puszczane są? Tutaj mamy takie, widzę, pasiaczki, jaśniaczki. O, to jest fajna, widzę, białgonka. Ja wiem, ja wiem, o jaszczą. Kurczę, puszczane, żeby były chociaż głębiej puszczane. Ale to się ludzie... Tu mamy krzyżaczki. Widymek. Żałobny. Krzyżaczek, widzę, czerwony taki byszczaczek, wyśwanczyk. Widymek łódzki. Takie gołębie, proszę zobaczyć, jak się gołębie prezentują. Takie dzisiaj do gołębie mam w sobocie. To jest żałobny, perłowy. Tu mamy pana Janka, właśnie nagrywałem. Panie Janku, niech pan teraz udzieli informacji. Ten widymek łódzki taki, proszę, szatan. Jaki diabełek, jak się próba, po ile to to jest?
Samczyk, trzy dyszki.
Żałobny.
Żałobny też samczyk, też trzy dyszki.
Trzeba uważać.
Wyśwanczka samica czerwona piętnaście złotych. Krzyżaczek trzy dyszki, fajny krzyżaczek.
Proszę zobaczyć, jak krzyżaczek wygląda.
No, równiutki.
Dlaczego piętnaście złotych to? Słabszy ma kolor. A ten krzyżaczek ma ładny kolor, czerwoniutki, już kosztuje trzy dychy.
Kolorek ma. I równiutki w lotach.
I równiutki w lotach. Po siedem ma, czy tam po ile? Równo małe.
Po siedem ma.
Po siedem. Tylko trzy dyszki. Namiar tu do kolegi Janka mamy, także jakby coś potrzebował ktoś, coś z tych gołębi łączyć, bo... No, tu pana, pana Janka nag nagrywamy, mamy namiar do kolegi, tu mamy.
Tu są trzy samiczki są żałobne i jeden samczyk z białym ogonem. Samczyk z białym ogonem siedem dyszek. Samiczki po...
A który z białym ogonem ten siedem dyszek kosztuje?
Tu jest, tu jest taki fajny samczyk, o, bez kuperka, bez kuperka, bielutki.
O, ten, ten, tu, ten tutaj, tak?
No.
siedem dyszek dam koledze namiar, bo kolega potrzebował takiego żałobnika.
Bieluteńki, oprawa, wszystko jest.
siedemdziesiąt złotych. Te samiczki są po...
Po pięć dyszek samiczki, karpiaczka cztery dyszki. Wiedeński, wiedeński samczyk sto dwadzieścia złotych.
A tam.
Oprawa piękna.
Zapraszamy do pana Janka, namiar mamy.
Miały czyste, normalne. Tak, tak. Jak jest już, jak już jest, tak, tak. Widzisz sam, zobacz kurwa nieraz, jak masz
Są bystre te gołębie. To, te, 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 te.
No tak.
Dobra, spokojnie.
Nieraz kurwa kupisz tego.
Tutaj mamy taki, widzę, gołębie, nie ma właściciela tutaj po dychu. Po ile te sieczki masz, kolego? Po dwie dyszki zapraszamy do Radomia, ale wiedeński też kosztuje więcej. Takie fajne, jasne, naprawdę jeszcze, myślę, że jeszcze coś pójdzie, bo są takie smolnawe, tak jak to, w ogóle wszystkie takie oprawione. Po dwadzieścia złotych do Radomia zapraszamy dzisiaj. Bardzo duży targ, bardzo duży rynek. Wyświanczyk, co tam masz ten wyświanczyk? I kosztuje? Wiedeński. Dwie dyszki. I tu mamy bociany, masz tutaj. Bocianek ich ile? Po dwie dyszki. Bielutkie, proszę zobaczyć, też takie bocianki widać pod tyczkę. Parka parzysta, nie? Zapraszamy do Radomia. Ładne te bociany. Teraz nie ganiam, mam spokój, nie giną. Tu mamy Krzyśka, jakie paróweczka widzę, fajna biała tutaj, taka krótkie, małe. Po ile Krzysiek te jaśniaczki?
Po trzy dyszki zapraszam do kolegi Krzyśka, namiar do kolegi mamy, jak ktoś potrzebował ktoś z tych gołębi. Po trzydzieści złotych. To jest fajna biała ogonka, widzę, też taka smolna. To jest samiec chyba, nie?
Wylot, samiec.
Samiec wylot. A tu parę słociatek, Krzyk, nie zauważyłem, to po trzy dyszki, też samczyki po...
Też dwa samce, dwa samce. Po cztery dychy.
Po cztery dyszki. Kolega mówi też ceny wyjściowe, nie? To kolegi Darka nagrywamy. Mogę powiedzieć, że... Mogę nagrywamy kolegi gołębi, namiar mamy, jakby ktoś potrzebował. I ten wiedeński co on kosztuje?
Po pięć dych.
Ciemne.
Dwa jest ich, samiec, samica.
I po ile one są?
Po pięć dych.
Po pięć dych. To tutaj te pasiaczki, to te kolegi Krzyśka nagrywam. Po ile te pasiaki mamy? Krzysiu, po ile?
No ja mówię stówkę.
Stówkę cena wyjściowa, mamy do kolegi namiar. Ta biała ogonka cena kosztuje?
Siedem dyszek.
siedem dyszek. Tu jest, tu jest wiedeński ten żółty, młodziak. A, a jaka podstawa, proszę zobaczyć. Zimno jest, a on wyprostowany stoi na baczność. Ile ten wiedeński?
Cztery dyszki.
Żałobny.
Żałobny stówkę.
Koroniaty.
Korniaty kupione.
Kupione, zakupione. To widać. To kolegi Marka nagrywamy. Samiczka ta, ta żółta. Po ile te Marek te, te wiedeńskie, te, te czarne? Po ile te wiedeńskie? Po pięćdziesiąt złotych. Krymeczki?
Po pięć dych.
Też krymeczki po pięć dych. Kolegi Marka nagrywamy, namiar mamy. Kolegi Marka nagrywamy, też namiar mamy. Wiedeńskie tutaj, to Marek, to ceny wyjściowe, te białe wiedeńskie są po półtorej stówki, tak? Ceny wyjściowe, coś tam opuścisz, tak? Czy opuszczasz, czy nie? Czy... Co?
Na szczęście.
Na szczęście kolega opuszcza i te żółte po ile po stówce, tak?
Po siedemdziesiąt.
Po siedemdziesiąt złotych te żółte. Kolegi Marka nagrywamy, namiar Mary, te żółte po siedem dyszek, te półtorej stówki. Też kolega Marek mówi, że tych żółtych ma jeszcze dwadzieścia, cena wyjściowa siedemdziesiąt złotych i lepsze tutaj. Zawsze kolega bierze gorsze. Tam ktoś mi pisał na Messengera, także jest dwadzieścia tych wiedeńskich żółtych po siedemdziesiąt złotych.